Siema, z tej strony Rudy trzynaście, witam was w kolejnym odcinku z gry FIFA dwadzieścia dwa Ultimate Team. Dzisiaj będzie taki pack opening szybki, jeszcze odebranie nagród za Squad Battles. Yy, chciałem dla was zrobić paczkę dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt jeden plus, ale nie zdążyłem za Icon Swapy, zrobiłem jednego. Tu za Squad Battles oczywiście mamy yy, Goldzika trzy, coinsy, paczki, widzieliście różne też mam w sklepie. Za Rivals nic nie mam. Meczu takie tak by nie było, ponieważ pierwsze spieszę się z nagraniem tego odcinka, a drugie no skończył mi się Gold, skończył mi się Game Pass, więc nie mogę grać online. Ale jak widzicie, mam różne paczki, zobaczymy jeszcze, czy mamy z podglądem. Mam, ale otwarte, no to lecimy z takim mini pack openingiem na szybko. Może jeszcze jakieś S B C wykonamy. W pierwszej paczce mamy ekrany. Jest to Højbjerg osiemdziesiąt trzy overalla. Zbieramy karty, będzie do S B C. Kolejna paczka, poszukamy jakiejś słabej, jest rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć plus. E, nic nie ma. siedemdziesiąt sześć Dest. A dostał w kiedyś kartę specjalną w S B C. Dobra, leci kolejna paczka. Może później jakiegoś pika zrobimy, bo są piki osiemdziesiąt plus. No i w tej też nic nie ma, co jest? Nie leci, a są karty Future Stars do trafienia. Taki Bellingham osiemdziesiąt trzy. Jest coś, no otwórzmy tą jeszcze. Z najsłabszych. Chociaż ta ze złotej wymiany nigdy... A, chociaż nigdy nie jest aż tak słaba, ale w tym wypadku się pomyliłem. Chociaż Korea osiemdziesiąt jeden. Dobra, teraz tak, lecimy pierwsze z niewymiennymi. Dwie takie same, a później z wymiennymi, bo z wymiennymi to wiadomo. Coś się trafi, można sprzedać. Kolejne ekrany. Jest to Savic osiemdziesiąt cztery. No, nie jest źle, ale liczymy na jakiś walkout, żeby <laughs> był w tytule czy coś. Karta osiem dwa osiem jeden, które zawsze są potrzebne do S B C. Dobra, leci znowu ta paczka. Tu teraz bez ekranów, kurde. Hmm.
Dobra, leci mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Minimum osiemdziesiąt jeden plus. Walkoucik. Walkoucik, walkoucik. Jest Future Stars! Kto to? Damsgaard osiemdziesiąt dziewięć. O kurde. Ale nie było tej, tych flar na walkout. Co jest? Nie wierzę, rzadko czy czasami dawno gram na tym koncie, a tu mamy Damsgaarda osiem dziewięć. cztery na cztery, dziewięćdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt cztery strzały, dziewięćdziesiąt trzy driblingu, osiemdziesiąt pięć podań. Ile jest wart? No dobra, takie pięćdziesiąt czterdzieści k. Więc nie straciłem za to, że jest niewymienny, ale wiadomo, wymienny by był lepszy. Ale tego się nie spodziewałem, naprawdę. Dobra, teraz mieszana paczka piłkarzy Prime wymienna. Uwaga, osta-, zostały dwie ostatnie wymienne. No nic. Fajnie. Jeszcze patrzę na czas. Się spieszę na trening też. A go dzisiaj mam. Kiedy to nagrywam? Od razu po lekcjach odpaliłem nagrywanie, więc trochę X D. Dobra. Taka ostatnia paczka. Chociaż jeszcze S B C zrobimy, ale... Ekrany. Włochy, S O. Kurde, myślałem, że to tam Chiellini lub Bonucci osiem pięć było. Zawsze mi się to myli, który to który, ale Acerbi osiem trzy. Nie wiem, czy go już nie mam. Nie mam. Dobra, to taki menadżerowie, czy takie rzeczy mogą iść na Quixel. Piłkarz na listę transferową. Dobra, i wykonajmy jeszcze szybko jakiś S B C. Jakieś piki, zobaczmy jeszcze, co mam na tej liście transferowej. Czy mam kogoś do sprzedania? Mam Laporte nadal, Jorginho, Wernera, Alexa Sandro. To trzeba ich posprzedawać, bo będą coś warci na pewno. Kurde, ale szkoda, że nie na przykład ten Vlahović czy Bellingham. Ale by oddało. Zacząłem też robić tego Chalobaha, który jest w punktach przełomowych, więc... To mamy te ważne mecze, które na pewno też na odcinku się pojawią. Brahim Diaz. To do wyboru będzie, no. L W albo S P O. No wybrałbym bardziej L W. Lepszy pace, dribbling, strzały tylko o trzy mniejsze. No cóż. Cal u, Calvert-Lewin cztery na cztery. David De Gea.
Jest to. O, jest pik osiemdziesiąt plus, osiemdziesiąt cztery plus. Jest taki pik powrót przyszłych gwiazd do wyboru. Można tu trafić ci, którzy mieli w poprzednich edycjach kartę Future Stars, ale w tej FIFA trafimy ich jako specjalną wersję ich kart. Na przykład jest Vinicius, ten Headliners osiemdziesiąt osiem lub jak-, y, jakaś wersja Haalanda, więc spoko. No i z takich S B C to ten. Na drugim koncie kończę sobie Varana. Mam pięć na siedem wyzwań. Ciekawe, jak się będzie spisywał. Sobie zobaczmy tego na przykład pika przyszłych gwiazd do wyboru. Jakie są wymagania. Dwa razy drużyna tygodnia. Mam jedną, wiecie, mam tego Ndombele. Ale Ndombele gram. No. A w piku osiemdziesiąt cztery plus też potrzeba na pewno informa, ale za to mniejsza ocena. Dwa informy jeszcze, kurde. Dobra, poróbmy sobie z dwa, trzy takie piki na szybko. Jest jeden, dwa, trzy, cztery. Rebusa nie przepalamy. Teraz z rzadkich trzech na pewno. Raz, mm, dwa i trzy niech będzie. Kurde, ten jest seria. A ten z jakiejś ligi jest chiński, no. Ten jest Argentyńczykiem, to... Może słyszycie taki przegłos, bo mam jeszcze telewizor włączony, żeby mieć to połączone. Komputer, konsola. Dobra, jest. Jeden. To jeszcze dwa, jak się uda. Nadal patrzę na czas, bo... Oj, mam to w ulubionych? Mam. Tu jest taka paczka. Wymienna paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. O! To to trzeba zrobić oczywiście. Gwarancja. <laughs> osiemdziesiąt ocenę. Gwarancja piłkarza osiemdziesiąt dwa plus jest w takiej paczce, więc się zawsze opłaca. Ale wymagania to zawsze muszą takie dawać. Ocena osiemdziesiąt plus lub wszyscy piłkarze rzadcy i później są drodzy.
Piłkarze z tej samej ligi pięciu minimum. Rzadcy też pięciu. A rolą chyba nie gram. Już nawet nie wiem. Tu sobie możemy dać Akę. Teraz tak. No niestety. Ale możemy zrobić tak, Reguilon. Ferran Torresem chyba gram. Reguilona jeszcze możemy dać. dziesięć zgrania, dwa punkty oceny chyba, czy tam trzy. Zobaczmy na ligę. Nie ta pozycja, ale dobra. I Santimina. Minus dwa. Plus sześć. Jakbym to zamienił? Całkowicie. O kurde. Minus dwa. Przydałby się S O z Premier League. Chyba tam mieliśmy tego Andersena czy Andersona. Andersen, no. No nie wierzę, plus dziesięć. Dobra, udało się, wysyłam. Nie wiem, co to tam byli. Może ich używam, może nie. Dobra, tego wysyłamy. Jeszcze szybko może jednego pika zrobię. I będzie dwa piki i paczka. Nawet nie wiem, czy ja to będę wycinał, bo zazwyczaj wycinam, jak robię jakieś piki czy coś, czy S B C. Ale teraz chyba tego nie będę. Przynajmniej będzie dłuższy odcinek. Dobra, najlepiej tak, złoty rzadcy. Od najmniejszych. Raz, dwa. Niech będzie trzy. I sześciu nieświecących.
Nie chcę Polaka przepalać, bo to zawsze pecha przynosi. Ale teraz chyba nie mam wyboru. Nie wiem, jakich pozycji mi brakuje, tak i tak i zgrania. Dlatego wziąłem tego P P, bo jest dla... <laughs> Haha! Z drugiej hiszpańskiej. Fajnie, fajnie. Dobra, ten jest francuski, tego połączę tak. Ten jest... Dobra. Otwieramy dwa piki. Pierwszy zacznijmy od tego prawego. Wszystkie osiem dwa, dobra, Gareth Bale. Nie wiem, czemu to się nazywa gwiazdka player pick item desk dwadzieścia dwa. Dobra, leci. Chiellini osiem sześć, o. Dobra, walkout jest. Teraz fajnie, jakbyśmy mieli coinsy lub informy, bo bym wam tego pika zrobił. Znaczy pokazał. Ale może jak tych piłkarzy Jorginho sprzedam tak dalej, to się uda. I wam pokażę na kolejnym odcinku. Dobra, wymienna paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Gwarancja osiemdziesiąt dwa plus. Kolejny Future Star. Ta. Nadal nie wiem, co z tymi paczkami za te wymiany, za te karty, bo coś miało być, ale coś się popsuło. Może dzisiaj wieczorem będzie. Okej, to nagrywam, to jest siedemnasta. Sprawdźmy to w sumie, bo coś miało być właśnie. Zamiana. No mamy tu F G S, no i to tyle. Hmm, ciekawe. Dobra, nie ma już więcej takich tych. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.